Witam na kolejnym odcinku Zagrajmy w KOTOR. Tym razem rozejrzymy się trochę po mieście, po budynkach, zobaczymy, gdzie jesteśmy. Tak, to jest warsztat. To teraz w grze chyba pojawił się pierwszy raz właśnie tu, w tym budynku mieszkalnym, gdzie wylądowaliśmy zaraz po rozbiciu się Endar Spire. W tym warsztacie możemy ulepszać bronie, a najfajniej się ulepsza miecze świetlne. W warsztacie też, jak już zostaniemy Jedi, będziemy mogli przez taki warsztat stworzyć miecz Jedi. Musimy dodać kartę do drużyny, żeby gdziekolwiek z nim iść, więc z nim pogadamy.
Yes, what's on your mind?
Wiesz coś o tym miejscu?
Taris? The planet's all one big city, but its golden years are long past, and things have gotten worse since the Sith occupied it. From what I hear, the wealthy live on the tops of all the tall towers, and if you're poor, you live down in the shadows. And it gets worse the lower you go. That's all I can think of, at any rate.
No. Będziemy podróżować aż na samą ziemię. Dobra, Kart. Bo właściwie to nic o tobie nie wiem. Mów coś o sobie.
Me? Well, I've been a star pilot for the Republic for years. Seen more than my share of wars. I fought in the Mandalorian Wars before all this started. But with all that, I've never experienced anything like the slaughter these Sith animals can unleash. Not even the Mandalorians were that senseless. My homeworld was one of the first planets to fall to Malak's fleet. The Sith bombed it into submission, and there wasn't a damn thing our Republic forces could do to stop them.
Sithowe... No.
I'm just a soldier. I go where the fleet admirals tell me to. I follow my orders and I do my duty. It's just... <sighs> Doesn't seem right that doing that means I failed them.
W tej grze chodzi o to, żeby dużo rozmawiać, bo przez to możemy doczekać się dodatkowych questów.
I didn't.
Kiedyś grałem i tam był drugi raz grałem i dolatuję do planety Tatooine. I wiedziałem, że tam na pewno spotkam mamę tej Bastili, którą mamy teraz uratować, ale nie było jej. I okazało się, że przez rozmowy można odblokować dodatkowe questy. Im więcej rozmawiacie, tym lepiej dla was. Jak macie chwilę, to warto porozmawiać. Dobra, on zawiódł kogoś, tak?
Tego nie powiemy.
Yeah, no, that's not what I mean. I mean, I'm sorry, I'm not making much sense, am I? You probably mean well with your questions. I'm just not accustomed to talking about my past very much. At all, actually. I'm more used to taking action, keeping my mind focused on the business at hand. So let's just do that. If you have more questions, ask them later.
Okej. Bardzo przepraszam, przez przypadek dałem wczytanie gry. Szybko przelecimy tą rozmowę jeszcze raz.
Yes, what's it? Me? I'm just... Yeah, I'm... Yes, what's it? Carrot? That's all. You got
Okej. Teraz musimy go dodać do drużyny. To się robiło tu chyba. Dobra, on sam się widać doda. To idziemy.
Right, you alien scum. Everybody get up against the wall. This is a raid.
Kabola Kislaktora, Tuktingan Konguda Murira Rabes, Garakumbes, Jingamurira, Tuktinga Nokonek.
That's how we Sith deal with smart-mouthed aliens. Now the rest of you, get up against the wall before I lose my temper again. What's this? Humans hiding out with aliens? They're Republic fugitives! Attack!
To raczej nie powinna być trudna walka.
Uh-huh.
Kiska usuki kuba na mula na plachu, altuinkotu, tokada bukwalia gandona do chuchu, kabaji kuita mula, amon kapun, iloba mura ni bobo, goroku beska kain, mama marura, kuya michiskuna chikanai, ina kuna marura rachikun, silo fatona, ndi hadona chifokabi.
Nie ma za co.
Jawana bota ayua kahunga chatanki dora. Kachi kuita hodonga. Topa da bongwaria gando do nano chuchu.
Wybrałem numer opcji 2.
Musha papopa, bola chikne. Bamuli slemo poda wanga kumbes mulira rabes. Uba patu kochi. Tong long long chang mun yang. Tong hatok saktelia.
Zapiszemy. Odłamkowy, gazowy, stymulant siły, stymulant wytrzymałości. Karabiny. Zbierajcie, powiem wam, że warto zbierać wszystkie graty i nie sprzedawać ich na osobnych planetach, ponieważ to się okaże wam totalnie bez sensu. Jak pamiętam, istniał taki guzik do sprawdzania, co jest w okolicy.
Uh-huh. Yes?
Zaraz. Dobra, przejdziemy na wyższy poziom. Damy sobie w perswazję leczenie ran. I w zabezpieczenia nie możemy. To sobie na razie zostawimy ten. Tak, i zostawimy sobie jeden punkt, potem na później. Pancerzy właściwie nie będę potrzebował. Ostrożność. Ciężko powiedzieć. Empatia. To się przyda. Dzięki empatii mamy 1 plus do umiejętności perswazji, spostrzegawczości i leczenia ran. A to się właściwie przydaje, bo jestem osobą, która właśnie w to będzie dawać atuty oraz umiejętności. Ten odcinek zakończymy na tym. Do zobaczenia następnym razem. Zapraszam już do kolejnego odcinka.